Siemano, to to kolejny odcinek na moim kanale z box P V P na pykmc. Długo nie było odcinków. Widać, no, no nie było. I dlatego, no, dlatego, bo byłem na feriach. No, wyjechałem sobie na jakiś czas. I w tym mom- i wyszedł event walentynkowy. Jak mnie nie było. Coś tam wiem, o co chodzi. Ale jeszcze nie jakoś bardzo. Ale no, jestem trochę zacofany w tym. Bo chyba za chwilę będzie się kończyć. Jeszcze przed tym trochę sobie popatrzyłem. No i wyleciałem. No i mam tą jedną walentynkę. I, so, i pierwsze co to muszę zobaczyć, ile kosztują walentynki. Najtańsza. Najtańsza wa- ciemna mata. Ja trochę trzeba powystawiać. To jest, to jest ten szalker? Nie. Nie rozpoznaję swoich szalkerów. O, no, no i przed tym otworzymy sobie rzadką skrzynkę. Nie będzie chyba nic dobrego. No i to ja rozumiem. Okej. Niedźwiecka. Okej. To ja rozumiem. <coughs> Jestem chory trochę. Dlatego się nie zdziwcie, że będę kaszlał. No nie, myślałam, że to jest jeden z lepszych dropów. No, to jest jeden z lepszych, że jeden z najlepszych. Nie kantor. Nie no. Dawno nie grałem w ogóle. No i mam trochę więcej, bo jak nie nagrywałem, to... Bo przed wyjazdem to tam sobie jeszcze trochę grałem. I mam jeszcze dwa klucze do rzadkiej skrzyni. Prawie o nich zapomniałem. Okej, żeby coś fajnego dropło. Elytra, jaką ja miałam elytrę? Magmy to wystawię. Miecz! Tak. No, to, to będzie fajnie. Ja zawsze trochę taniej sprzedaję, żeby trochę najczęściej. I tak. Okej. Tysiąc.
Chyba pójdziemy w tysiąc dwieście. Nie wiem, jak się zdecydować. Jeszcze się upewnię, za ile ja to wystawiłem. Tak. Okej, to lecimy trochę na farmice. Poza odcinkiem na pewno będzie na F K, na A F K latane. Na, ja cię, na A F K latane. Kto chce Kid M V I P, będę... No, aha. Ktoś chce Kid M V I P za bycie niewolnikiem. Krow dwadzieścia sześć tysięcy. Pomarzyłbym o takiej hakasie. O. O, jedna plazmowa kula, fajnie. Gość mam V I P-a. Miałem wrażenie, że tutaj był jakiś bezitemowiec. Nie. Mówiłem, że... Powiem tylko jedną rzecz sobie. Live'y będą. W tym tygodniu be-, o. To jest... Będę daily wrzucał przez ten tydzień. Będę się s-, nie obiecuję, ale będę się starał. Jeszcze ja nie umiem w ogóle w P V P. Muszę kupić totemiki. Następnym razem lecę z totemikiem już. Kupiłem sobie trochę w... O nie, zły mon wybrałem na dokupień. A za ile jest to? Kill. O! O tak! Tak, chcę killa. Chcę killa. Może na innym C H będzie lepiej. Aha, tylko jedno C H jest otwarte. Okay.
Gust. O kurde. Ktoś ma tą kuszę. Czekaj, spra... Czekajcie. Czemu wiem, czy... Kur... Ja cię krącę. Za takie sześćdziesiąt cztery materie, za to... Za wszystko bym za życie ułożył, to... No to jest wiadome. Trzeba, trzeba się reklamować. Czekaj, na... na za dziesięć. Jeszcze S V I P to łatwiej widoczne. Chyba pójdziemy na bezpieczną strefę. Pokopię se tu. No bo no powinien na emeraldach, bo są ulepszyłem, ale teraz zbieramy chyba, nie wiem czy nie na trójząb, ale to będzie trudne. Za kilka sekund będzie. No. Dzisiaj będzie taki luźniejszy odcinek. Ale o wiele lepiej leci z takim kilofem. Nie tylko kilofem, ale w ogóle z ulepszeniem generatora. Czekaj. Nie ma automatycznego. Nie ma automatycznego sprzedawania. Okej. Teraz się skapłem. Nie, lecimy na... Co ja robię? Myślałem, że to ty... El Primo. Pamiętam pięć plyny. Muszę zapamiętać, że ma słabego seta.
Przedtem tą walentynkę dropłem z gościa, co po prostu latał z samą elytrą. Tak sobie wyleciałem zobaczyć, czy może coś się zmieniło. A nic się nie... Gość ma trójząb. Teraz trudniej o słabszych graczy. Chyba zobaczmy, co tam na rynku jest. Lepszego, może seta są lepszą. Bo mam wszystko prawie magmy. Może kupię coś tam lepszego. I sprzedam tamte. Jak tutaj te ceny nagle pod... Ja cię kręcę. Co tu, ile tutaj się dzieje? Co? Kilo? Ci kręcę. Ale kilo w magmy, ej, teraz zauważyłem. A kilo wszystko mam za K to... To jest Fantoma, tak. Trzeba trochę pozarabiać. Jeden za... Ile to by to wystawić? E, ile to by to wystawić? Ja cię kręcę, no myśl. Osiem... Za dziewięć stów niech będzie. Po taniości, tylko żeby się sprzedało. Za ile? Czekaj, jakiś gościu chyba powinien wylatować, bo widziałem, że gościu zabił jakiegoś wojana kilka razy. Tak, gościu wychodzi tutaj jakiś. Kręcę. Muszę sobie trochę fajerwerek zrobić. Zrobić. V I P. Trochę dziwny skin.
To ja będę tak latać. Może sobie powbijam te walentynki. Kurde. Ty. Ja się poddaję. Kurde, bym to stracił. Ja. Nie. Ja poza odcinkiem będę tyle kopać. Szkoda, że nie ustawili odcinką. Może jakieś są tanie walentynki. Co? Kupię tą jedną. Skusić się na nią czy nie? Nie wiem, czy się opłaca taką walentynkę. Nie wiem, czy nie wystawi tej walentynki. <coughs> Będę za trochę złotych jabłek. Na wszelki wypadek. Wiem, że nudne są te moje odcinki, jak tylko latam. Masz lagi, ziomo, czy co? Ja cię. Ja na serwerze teraz nie było mnie przez tydzień. No, trochę więcej niż tydzień? Ja cię kręcę. O kurde. Kiedyś to w osiemnastce to... Myślałam, że to ziomo bez seta. A on... Ja, ja lecę kopać na strefę. Siedzieć na A F K i kopać na strefie bezpiecznej. I, bo ja się poddaję. Może będzie jakiś gościu bez seta latał.
Ja cię kręcę. Teraz będę tylko zbierać, no to będzie krótki odcinek. Naprawdę krótki. Kręcę. Się poddaję z tym. No nie, widzowie, za niedługo będzie odcinek z Lifestyle, bo nie wiem, co się stało z pykmc. Nie wiem, nie byłem na bieżąco. Ja cię, ja nie wierzę. Na szczęście mam szczęście. Na szczęście mam szczęście. Trochę fajerwerek mi potrzebne. Osiemnastki. Lecimy na to P V P. Kurde, było tak blisko, żeby ten jakiś... Rozwaliłem, jest. I gościu mi pół H P tak mało mi zadał. Jest, mam walentynkę. Na razie muszę zbierać na klucz. Nie będę tych walentynek przecież teraz sprzedawać. Teraz zbieram na ten klucz, bo jak będę miał jeden klucz, to ja będę ustawiony. No okej, zależy co dropnie, jak elytra, no to będzie nie najgorzej. Chyba z rynku kupię tą walentynkę. Aha. Czy ta materia za trzy stówy? Aha, okej. A właśnie, jak ktoś ten film ogląda, jak ktoś w ogóle do tego momentu oglądał, to zrobię prezent.
Zrobię prezent dla takich osób, które do... Sz- Inflacja, szarkery pos... Nie, nie pamiętam ile. Mam tutaj szalkerową skrzynię. Rzecz. Dostaniecie, może, że to szmaragd, szmaragd i osiem więcej. Tak. Elytrę Fantoma, której nie sprzedam, bo dla osób, które oglądałem, żeby było coś. Okej. Co jeszcze? Dam jedną walentynkę. I sprzedam po taniości. I napierśnik pryzmarynu macie. To wygląda niewinnie. Tylko nek. Nie rynek. I wystawię to za... No nie, żeby tak więcej... Za... Macie to za stówę. Wystawiłem za stówę. No i tak, widzowie, dlatego dajcie łapę w górę i suba z dzwonem. Nara.